Damian Szymczak napisał wniosek o powstanie grup dla poszkodowanych mężczyzn. Złożył go w Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej Leszna. Padają w nim słowa o dyskryminacji, uprzedzeniach i wrogich stereotypach wobec mężczyzn. We wniosku napisał o Terenowym Komitecie Ochrony Praw Dziecka. Twierdzę, że połowę lokalnej społeczności traktuje gorzej. Chodzi o to, że Terenowy Komitet Ochrony Praw Dziecka w Lesznie ogłasza programy wsparcia dla osób doświadczających przemocy domowej. Damian Szymczak wskazuje, że także mężczyźni doświadczają takiej przemocy, ale nie zgłaszają tego ze względu na wstyd i wrogie dla nich stereotypy. Jakie to stereotypy? Mężczyzna oprawca, kobieta ofiara. Zdaniem Damiana Szymczaka komitet te stereotypy utrwala. Sprawą wniosku Damiana Szymczaka zajęli się wczoraj radni z komisji. Wnioskodawca przyszedł na komisję i przedstawił swój wniosek właściwie w jednym zdaniu, postulując powstanie grupy wsparcia także dla mężczyzn. Pominął zupełnie kontekst rzekomego dyskryminowania mężczyzn w Terenowym Komitecie Ochrony Praw Dziecka, o którym pisał we wniosku do radnych. W obradach komisji uczestniczyli przedstawiciele instytucji, które zajmują się kwestiami przemocy w Lesznie, Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, Terenowego Komitetu Ochrony Praw Dziecka, Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Krokus, terapeuci zajmujący się pomocą pokrzywdzonym. Wszyscy zgodnie tłumaczyli, że nie różnicują osób ze względu na płeć, pomagają całym rodzinom, a zainteresowanie mężczyzn jest bardzo nikłe. Jaka jest skala tego problemu w Lesznie i czy rzeczywiście mężczyźni są dyskryminowani? Okazuje się, że sprawa jest stale monitorowana, a chodzi tu o 1-2 przypadki w roku. Małe zainteresowanie mężczyzn uniemożliwia stworzenie grupy dla poszkodowanych, ale mężczyźni mogą korzystać z pomocy indywidualnej. MOPR odrzucił sugestię Damiana Szymczaka o dyskryminowaniu mężczyzn. Jako przykład podał szereg działań, o którym informuje opinię społeczną. W ubiegłorocznych warsztatach Mama i Tata na zawsze wzięli udział także alienowani ojcowie. W ciągu ubiegłego roku 70 mężczyzn skorzystało z pomocy komitetu. Tylko jeden z nich doznał przemocy domowej. Na komisji przedstawiono zestawienie ilości wydanych niebieskich kart w Lesznie: 115 w roku 2020 i 145 w 2021. Ofiary mężczyźni to odpowiednio 12 i 14 osób. Radni z Komisji Skarg, Wniosków i Petycji nie zajęli się w ogóle sugestiami Damiana Szymczaka o dyskryminowaniu mężczyzn w instytucjach pomocowych w Lesznie. Mimo że przedstawiciele instytucji wykazywali bardzo nikłe zainteresowanie Mężczyzn uczestnictwem w grupach wsparcia, uznali wniosek Damiana Szymczaka za zasadny. Co to oznacza? Trafi on teraz pod obrady Rady Miejskiej Leszna. Będzie uchwała w tej sprawie. Jeśli zostanie przyjęta, wskaże konieczność powołania grup dla mężczyzn, którzy doświadczają przemocy. Skąd ich wziąć, skoro ten problem zgłaszają jedna czy dwie osoby rocznie? Trzeba to jakoś opisać, stwierdziła przewodnicząca komisji Hanna Kotomska. Jak sprawa przemocy wygląda w Wielkopolsce? Dane są najnowsze, bo Urząd Marszałkowski na przełomie listopada i grudnia 2021 roku prowadził szeroko zakrojoną akcję 16 dni przeciw przemocy ze względu na płeć. Telewizja Leszno informowała o tym wielokrotnie zarówno na Facebooku, jak i w programie informacyjnym Teleobserwator, podając także kontakty i telefony dla osób doświadczających przemocy, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Policja podaje, że zatrzymano 924 osoby podejrzane o przemoc w rodzinie. Sprawcami w 889 przypadkach byli mężczyźni, w 35 kobiety. Wystawiono 6524 niebieskie karty. Polska jest sygnatariuszem konwencji stambulskiej, która ma przeciwdziałać przemocy domowej. W 2020 roku rząd wpadł na pomysł jej wypowiedzenia. W lipcu sprawa trafiła do Trybunału Konstytucyjnego, który ma zbadać zgodność konwencji z konstytucją. Konwencja mówi o przemocy nie tylko wobec kobiet, ale i wobec mężczyzn, co zapisane jest w jej preambule. Damian Szymczak jest byłym radnym Prawa i Sprawiedliwości. Sprawował mandat w latach 2014-2018. Wybrano go z okręgu numer 3 z pierwszej pozycji. Zdobył 231 głosów. W 2018 roku startował ponownie z list Prawa i Sprawiedliwości, ale bez powodzenia. Damian Szymczak wykazuje wiele aktywności na Facebooku w kwestii postrzegania roli mężczyzny i kobiety we współczesnym świecie. Oto kilka z nich. Komentarz do decyzji papieża Franciszka w sprawie nowych zasad uczestnictwa kobiet w sprawowaniu mszy. Tak właśnie nikt inny jak Ojciec Święty niszczy Kościół. Ja nie tylko nie przyjmę komunii od kobiety, ale nawet nie pójdę na mszę, gdzie komunii udziela kobieta. Tak samo jak na mszę z ministrantkami. Wracamy do akcji 16 dni promowanej przez samorząd wielkopolski, która zaczęła się 25 listopada ubiegłego roku. 26 listopada w Parlamencie Europejskim toczyła się debata o eliminacji przemocy wobec kobiet. Jak skomentował ją Damian Szymczak? Chciałem dać bez komentarza, ale jednak z takimi kobietami nasza cywilizacja to już martwy trup, a Parlament Europejski istny cyrk. A oto inny fragment komentarza Damiana Szymczaka.
Czy jest tu ktoś ze straży pożarnej? Czy to prawda, że podczas szkoleń uczą, że najpierw należy ratować kobiety i dzieci? A tak przy okazji wiecie, że na Titaniku załoga miała rozkaz strzelać do mężczyzn, którzy chcieli wsiąść do szalup, zanim powsadzono do nich wszystkie kobiety. Jako człowiek kulturalny użyję tylko krótkiego określenia, że kapitan był skończonym durniem. Damian Szymczak jest nauczycielem historii w szkole podstawowej nr 13 w Lesznie.